Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest to taki inny film. Postanowiłem nagrać taki odcineczek podsumowujący firmę, która założona była 28 kwietnia 2020. No i jest to tak około 3,5 roku niebawem. No i właśnie postanowiłem jakieś fotki wstawić, jakieś też ujęcia fajne z Funny Moments na przykład. No po prostu generalnie takie podsumowanie, że tak powiem, tych 3,5 roku prawie. No i przejdźmy sobie też do kilometrów. No i dobra, mamy tutaj takie podsumowanko małe. Zaznaczyłem sobie tutaj jeszcze wcześniej, bo po prostu nie chciało mi się tej daty tam szukać. No i mamy tutaj od początku firmy do dnia dzisiejszego, czyli 14 września 2023. No i na pierwszym miejscu jest Donejcik, były pracownik, aż 350 tysięcy prawie przejechał. Potem jestem ja, potem Kamil Y. No i potem tutaj dalej już widzicie, ale to jest taka pierwsza trójka właśnie ogólnie. Chciałbym podziękować wszystkim pracownikom, którzy byli w firmie, którzy nadal są w firmie. Szczególne podziękowania dla Extramaxia za pomoc z różnymi konwojami, z różnymi tam organizacjami. Maksio nie jest już w firmie, jak zapewne chyba wszyscy już wiecie. No i właśnie dzięki Maksio, jeżeli oglądasz, to dzięki za pomoc. No i ogólnie dziękuję również każdemu, który chociaż przejechał parę kilometrów i się, że tak powiem, przewinął przez moją firmę. Jak ktoś chce, to tutaj może sobie zobaczyć kilometry, ile ma od początku firmy, bo tutaj właśnie widać wszystkich użytkowników, tych, którzy byli i tych, którzy nadal są. Także jakby ktoś chciał, to może sobie tutaj zobaczyć.
Z Eurotrucka dzisiaj sobie pojedziemy w konwoju.
Za pilotem jedzie firma Szwagier Trans, potem Poland Trans, my jako Maro Transport, Truckers Go, jeśli będzie, i zamyka nasz pilot.
Nie no, fajnie to wygląda.
Halo, witam serdecznie. Dzisiaj konwój międzyfirmowy. No i...
No.
Dobra. To jeszcze jedzie ze mną firma Maro Transport.
Tylko z naprzeciwka jedzie.
Szwagier!
Jo!
Kogoś, kto...
Zatańczyłeś ładnie od prawej do lewej.
No po to jest Sylwester, żeby tańczyć. Diabełek, ty nic nie rozumiesz, nie?
Co ty, Fortix, robisz?
Jakiś gówniany golf mi wyjechał.
Fortix leży.
Co ty?
Fortix, co ty robisz?
Tam chłop w ziemi jest. Znowu z korniszonem.
<laughs> Maksio, co się stało?
O.
Cholera. W znak.
Chyba...
Do cholery, a jak poleciał?
No to właśnie... O, coś jedzie. O.
Takiego odpowiedzi się nie spodziewałem.
Panie Szymik.
Pani pokazuje, że mam w lewo skręcić. Co tu się dzieje?
Czemu pan Szymik tak widzę?
A gdzie? O, co jest Fortix?
Widziałem. Korniszą! Coś? Ja pierniczę.
Co tam dzieje?
Jadę.
Korniszon, co ty tam robisz?
Co się dzieje?
Korniszon po drugiej
Ja cię! Kto mi w tyłek walnął?
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
Zamknij dup...
U was też pada?
Ja pierniczę! Halo! Fortix leży! Co ty robisz tam? Fortix... Ja cię! Kto mi w tyłek walnął? Co to było? Silnik mi zgasł!
Kurde.
Silnik mi zgasł!
O kurde.
Ja pierniczę!